Jakbyś mógł powiedzieć coś na temat tego meczu i jak ci się podobała zabawa?
Zabawa była na pewno bardzo fajna. Było dużo więcej zabawy jak takiej normalnej gry, ale taka gra na najwyższym poziomie też była za sprawą naszych siatkarzy. Jeśli chodzi o mój występ, no to troszkę byłem zmęczony po tym turnieju amatorskim, w którym grałem od rana.
Mhm.
Tam graliśmy, można powiedzieć, na 100%, walczyliśmy o każdy punkt, a tutaj jednak bardziej liczyła się zabawa i gdzieś tam też, wiadomo, nie byliśmy do końca zgrani, ale na pewno było fajnie, kibice dopisali i to jest bardzo fajne, a przede wszystkim liczył się szczytny cel tego wszystkiego.
Mhm. Wróciliście niedawno z obozu, jakbyś mógł powiedzieć, jak nastawienie, samopoczucie po obozie?
Dobrze, udało się troszkę odpocząć i też sporo potrenować.
Mhm.
Pierwszy tydzień był trochę luźniejszy, pogoda dopisywała, więc zaznaliśmy plaży, morza i można powiedzieć takich wakacji.
Mhm.
Drugi tydzień był typowo treningowy, pogoda troszkę się popsuła, ale no szczerze mówiąc 2 tygodnie to już było troszkę za dużo i było strasznie nudno.
Mhm. A jakbyś mógł powiedzieć, czym teraz się zajmujesz? Chodzisz na zajęcia, trenujesz, jak to wygląda teraz?
Wszystkiego po trochu. Chodzę na zajęcia, zaliczam semestr zimowy, rozpoczynam zaliczanie semestru letniego.
Mhm.
No, między zajęciami czy po zajęciach normalnie trenuję.
Jakieś masz cele może na ten następny sezon, co teraz będzie, jakieś plany?
Znaczy tak, no cele na pewno będą postawione gdzieś w najbliższej przyszłości. Na pewno gdzieś tam głównym celem będą Mistrzostwa Świata.
Mhm.
No i wiadomo, cały cykl Pucharu Świata.
Dobra, dziękuję ci, Maciek, bardzo.